Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i słuchajcie.
Hej, wiem, gdzie jest Centrum Naukowe Oscorp. Zamknięte na czas remontu.
O Boże, stoi tam nasz konwerter prądu z festynu naukowego. Finn użyje go, żeby zdestabilizować Nuform i wysadzić Roxxon Plaza.
Wow, więc tak chce się na tobie odegrać.
Może i tak. Dzięki.
To moja praca. A właśnie, pora pomóc twojej mamie. Narka.
Dobra. Centrum Naukowe Oscorp. Finn musi wiedzieć, co się stanie, jeśli zrealizuje swój plan. A jeśli nie posłucha, zabiorę Nuform i zniszczę, jak będzie trzeba.
Dokładnie, Finn oszalała, tyle można powiedzieć o niej, słuchajcie. Przestępstwa w toku, w ogóle mamy trop, oblodzony dźwig.
Zawsze się bałem przechodzić pod dźwigami.
Wykonamy parę zadań, słuchajcie, z apki, bo...
Nie pozwolę, żeby ten się przewrócił.
Tak jest, bo w sumie czemu nie? Teraz została nam ostatnia misja fabularna, więc przed nią chciałbym...
Wow! Ile lodu! Zobaczmy, co powie tamten gość z budowy.
Ha? Aha, dobra, więc trzeba to wszystko ogarnąć, więc moi drodzy, nie zapomnijcie zostawić lajkacza, a my idziemy porozmawiać, dowiedzieć się, co jest grane, ale przymarzło.
Spidermanie, jesteś!
Dźwig wygląda naśnięty. Jak mogę pomóc?
<laughs> Ta. No, śnięty. Silnik się spalił, a lód przesuwa środek ciężkości.
No, to niedobrze.
Oczyściłem teren wokół dźwigu, ale i tak może runąć na ulicę. Musisz usunąć lód, zanim do tego dojdzie.
Robi się.
Ej, ten koleś ma najbardziej niepasujący głos do swojej postaci ever, naprawdę. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie ten głos absolutnie nie pasował do tego gościa. No dobra, chyba że tylko dla mnie. Dobra, muszę użyć, by rozbić sople, dawaj. Dawaj, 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 o
Czas przełamać lód.
Ale jesteś chudy.
proszę.
Te krople są większe od ciebie.
Ech, dlatego Pete dał mi truje z żarcików.
Ta masakra.
To jest dziwnie przyjemne. Już prawie odlodzone.
Przestańcie rzucać te teksty, naprawdę, <laughs> przestańcie. Dobra, przejdźmy sobie na chwilę na tutaj, bo stąd jestem w stanie rozwalić jeszcze to.
Zwykle nie umiem przełamywać lodów, ale...
Tak jest. Przestańcie, przestańcie, dokładnie, żenada.
Żena. Uff.
Żenua, to wszystko?
Teraz znajdźmy miejsce, gdzie można umocować dźwig.
Okej, tutaj?
Dobra, teraz muszę odciągnąć go od ulicy.
Dobra, odciągamy, świetnie.
O nie, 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 nie!
<gasps> Wow!
Dobra, nikt nie ucierpiał, ale jeśli dobrze znam rozkład, to muszę jak najszybciej usunąć go z torów.
No brawo, no to było przemyślane, nie ma co.
Muszę to szybko rozbić.
Okej. Wow! Dobra, dawaj. Dawaj, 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 rozbijaj to, rozbijaj to, rozbijaj to!
Muszę się pośpieszyć.
No jasne, że musisz się pospieszyć.
Pora spadać.
Dobra, udało się, uff.
Ryzykownie.
Cóż, zatrzymanie dźwigu to był tylko wierzchołek góry lodowej, ale... Dobra, dosyć tych lodowych sucharów.
No właśnie, udało się, ale oj, życie mieszkańców było, no co tu dużo mówić, w niebezpieczeństwie, zdecydowanie. Ej, dobra, słuchajcie, czy mam do odblokowania jakiś nowy kostium? Bo jak robimy zadania poboczne, to zawsze można coś tam odblokować, ale widzę, że kostium to już koniec. O, to jest ciekawe, zobaczcie. Stać akurat mnie idealnie na to. Spowalnia szybkość wyczerpywania się kamuflażu, gdy pozostajesz bez ruchu. Okej, dobra, kupujemy go, zakładamy. Zawsze to jakaś nowość, no dziwny troszeczkę ten strój, ale ciekawy w tej swojej dziwności. Niech zostanie. W tej, jak zobaczcie teraz już aktywności w aplikacji mamy tutaj ogarnięte, spoko. Jeżeli chodzi o apkę, no właśnie, tutaj są trzy zadania aż do ogarnięcia w tej części. Dobra, dzisiaj słuchajcie, zajmujemy się apką, bo czemu nie? Możemy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobra, zaginiony kot, o.
Komuś zginął kot? Jasne, mogę pomóc.
Jasne, a czemu mam nie pomóc? Już z jednym kotem... O Boże, już z jednym kotem pomogliśmy kiedyś ze Spider-Manem, pamiętacie? <laughs> To teraz pomożemy z kolejnym. Tamten był co prawda porwany, ten to może rzeczywiście po prostu sobie uciekł. A któż to wie, któż to wie. Dobra, weź wybij się troszeczkę, tak jest. Takie przyspieszenie zawsze się przyda. I spadamy tutaj.
Hej, kłopoty z kotem?
Tak. Mój kot Wektor uciekł, gdy wyciągałem pocztę. Proszę, uwielbia ten plecak. Jak go znajdziesz, wejdzie do środka.
To jakaś moda? Plecaki dla kotów? Masz coś, co pachnie wektorem?
Proszę, jego ulubiona zabawka.
Nieźle. Szybki skan. No i mam trop.
O, no proszę.
Niedługo Wektor wróci do domu.
Dokładnie, tylko niech mnie auto nie przejedzie. Ha, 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 to będzie pięknie. Dobra, Wektorze, Wektorze, gdzie jesteś?
Wskoczył na autobusy.
Co?
Mały jest zwinny.
A to zwinny. Zwinny kociak, dobra, ale którego? Aha, dobra, tu przebiegł.
Czy to...
Nie, nie, zgubiliśmy trop, zgubiliśmy trop. On naprawdę siedzi w autobusie chyba. Ej, serio? O, co tu mamy?
Ta... Zdechły szczur.
Zdechły szczur.
Wektor upolował. Szkoda szczura. Ale to dobry trop. Wlazł pod autobus.
Dobra, wlazł pod autobus,
Ślad idzie w dół.
ale potem pobiegł gdzieś w tę stronę. No żartujesz chyba.
Oczywiście. Do kanałów. Ale ja podziękuję, pójdę górą.
No właśnie.
Pewnie w kanałach jest cieplej. Tylko ten fetor.
Racja, racja, racja. Dobra, ale gdzie on mógł wyjść? Może tutaj?
Tędy nie wyszedł.
Aha, tędy nie wyszedł, okej. Przepraszam, przepraszam. Może wyszedł tamtędy. Zaraz się przekonamy. Też jest studzienka. Sprawdźmy, zeskanujmy.
Nie.
C.
Tędy Wektor nie wyszedł. Nie każ mi nurkować w kanałach, Wektor.
Naprawdę? Nie, nie, nie. Oj, nie zamierzam. Dobra, słuchajcie, to musiał wyjść. Wiem już, gdzie wyszedł. Chyba jedno tylko przejście zostało, a przynajmniej tak mi się wydaje. Chyba go nie sprawdzałem. To tutaj.
Jest ślad. Tędy wyszedł.
Tak jest, dobra.
Uff, nie będzie kąpieli w kanałach.
Na szczęście.
Nie doprałbym kostiumu.
No właśnie, a dopiero co kupiony. Ha, ha, ha. Dobra, gdzie kolejne ślady prowadzą? W tę stronę. Kocie, jakim cudem cię nic...
Wektor Wektora prowadzi schodami.
Co?
Kociak daje radę.
Masakra. Dobra. To co teraz? Gdzie on polazł? Szalony kot. A, tu mam jakiś ślad. Co to takiego? Co to jest?
Obroża Wektora. Ciepła. Jest blisko.
Jest blisko, okej. Możemy ją odłożyć i możemy... No nie, naprawdę, przeszedł tędy.
O, koty mają gdzieś prawa natury.
No absolutnie mają gdzieś. Dobra, czy... Okej, przeszedł sobie tam, tutaj. No on musi być już naprawdę blisko.
Wlazł pod to wentylacyjne coś. Nurkujemy.
Ej, jak to nurkujemy? Czekajcie, czekajcie, dam radę... Dobra, dam radę się przeczołgać na szczęście. O nie, o, jest!
Wektor! Stary, poczekaj!
No właśnie, czekaj, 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 czekaj.
Mam cię! Uuu, stary, teraz naprawdę pachniesz Nowym Jorkiem. Wow!
Dobra, udało się. Najważniejsze, że właściciel będzie zadowolony, a dwa szczury martwe.
Czas wracać.
No, bywa i tak. Pomógł Nowemu Jorkowi z plagą szczurów przynajmniej.
Trzymaj!
Dziękuję ci. O, matko, co za smród. Wektor, czeka cię nie lada kąpiel. Idziemy do domu.
Śliczny kociak. Cuchnący, ale śliczny.
Cuchnący, ale śliczny, dobrze powiedziane. Zaginiony kot, zadanie zakończone, mam kostiumy lub modyfikacje. Dobra, może jeszcze jakiś dzisiaj kostium odblokujemy, ale na to trzeba się troszeczkę dorobić. Prośba o zdjęcie. Ha, wiem, że nie do tego służy ta aplikacja, ale mogę zrobić sobie z tobą zdjęcie? Serio?
Ktoś chce ze mną zdjęcie? Ha, super!
Okej, dobra, czemu nie, czemu nie? Nasza apka musi się rozwijać, muszę, słuchajcie, odpowiadać na każde, nawet najdziwniejsze wezwanie. No co zrobisz? O, tam można było, dobra, tam jakieś przestępstwo w toku. Ale czy ja się muszę wami naprawdę, że tak powiem, zajmować? Dobra, na razie załatwimy tych tutaj. Użyj studni grawitacyjnej.
Co powiecie na jakiś mniej chaotyczny sposób rozstrzygania sporu?
Dobra.
Dobra, paru załatwiłem, to jest... Oj, oj, oj! Ej, dobra, wyrzuć to, wyrzuć to, wyrzuć to! Dobra, udało się to wyrzucić, ale widzę, że tam jeszcze są cwaniaki z Roxxon, których też trzeba będzie powalić. Dobra, no, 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 no. Ło. Ta, macie na muszce, ale co wam to da, to ja nie wiem. Okej, załatw tego, pięknie. Ło. No nie, a tam... Dobra, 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 już widzę, co tam trzeba będzie się pozbyć. Bum, brawo. Dobra, kolejny. No, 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 unik, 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 unik. Dobra, unik, unik taki porządny, dobra, a typ nie dostał od tego, dlaczego niby nie? Dobra, udało się. Czy mogę się zająć wami? Dziękuję bardzo, dobra, to rozwal od razu, pięknie. Dobra, który jeszcze tutaj chciałby ode mnie oberwać? Dobra, wow, idealnie. I boom, pięknie. Dobra, a jakby tak jeszcze, no nie wiem, może o jeden ten holodronek by się też nam przydał. Dobra, daj mi tak to wyrzutnie oczywiście sieci. Dobra, związany, tak jest. No i jeszcze, o, proszę bardzo, boom. I przywiąż go, leży. Jeszcze, a, jeszcze jeden. Dobra, dobra, to koniec. Wykończenie gotowe, więc go użyjmy.
Po nich.
O proszę, strzelanina na ulicach.
Dixon i Underground rozniosą to miasto w proch.
Dobra, przynajmniej dostałem jeden złoty żetonik. Nawet jeden żeton może być dość ważny dla mnie, więc wiecie, korzystajmy z każdej okazji, żeby troszeczkę tutaj tych żetonów się dorobić.
Na mnie już pora.
No i zaraz zobaczymy, o co chodzi z tą foteczką. A może to jest jakieś bardziej rozbudowane zadanie? <laughs> Nie wiadomo. Dobrze, o, na dachu?
Dobra, jest amatorka zdjęć. Odbierz.
Cześć, Spidermanie! Wiem, że jesteś zajęty, ale może szybkie selfie? O ja cię, dzięki! Ustaw się tam!
Wow! Tak, takie...
Świetnie, dzięki!
Co tu się dzieje? L2 by wycelować, ale w co? Dobra, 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 czy ja tutaj mogę co nieco wyłączyć? Nie wiem, czy to była jakaś rura? Dobra, udało się uratować troszeczkę sytuację, ale musimy to ugasić. Dobra, trafiona, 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 dobra. Ale coś dziwnego tu się wydarzyło. Halo, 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 podążaj wzdłuż rury. A gdzie ta rura nas prowadzi? Dobre pytanie. Dobra, zejdźmy na dół. Która rura, która rura? Gdzie wy tu rurę widzicie? R3 by zeskanować. Ło, kolej... A dobra, chodzi o te tutaj. Dobra, dobra, ugaszone. Ej, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Dobra, jeszcze kolejna. Jak to się wydarzyło? Dlaczego akurat teraz? Dobra, czy jeszcze z którejś strony budynku coś tutaj, nie wiem, wybuchnie, zapłonie, cokolwiek? Ojejku, naprawdę. Okej, kolejna rura uratowana. Jejku! No, dobra, ojej, wskakuj tam, to nie ma absolutnie takiej potrzeby. Dobra, jeszcze jedna? To wszystko zaraz wybuchnie.
Nie wierzę, dobra, spokojnie, spokojnie. Mamy kolejną, tam jeszcze jedną. Ojejku, ale tutaj samochód aż spłonął. Dobra, ugaś pożar z samochodu. Dobra, to co mogę tutaj zrobić? Wow! Co mogę ugasić? No ale jak mam to ugasić? A, dobra, hydrant. Okej, to było jasne i oczywiste, że pajęczyna raczej tutaj nic nie pomoże. Udało się.
Dzięki, Spidermanie. Nigdy nie widziałem takiego wybuchu gazu. Dobrze, że tak szybko tu dotarłeś.
Możesz zniknąć, kiedy chcesz? O, trochę straszne.
Chłopaki mówili, że masz jakąś apkę. Nie znam się na technologii, ale obczaję ją ze względu na ciebie.
A, dziękuję bardzo, zobaczcie, zrobiliśmy selfika, pomogliśmy, ja tam się cieszę. <laughs> Dobrze jest, dobrze jest, to najważniejsze. Tutaj w okolicy mamy jeszcze jedną co najmniej aktywność w aplikacji do ogarnięcia. Tutaj już na przykład wszystkie, tutaj w sumie nie ma zadań z aplikacji. Tutaj już widzicie, w większości miejsc rzeczywiście te zadania z apki zrobiłem i już nie musimy ich powtarzać, co jest świetne. A tutaj mamy jeszcze kryjówki, skrytki i takie tam. No dobra, ale otwórzmy sobie jeszcze raz to.
Nie chciałem tego mówić, ale dziwi mnie, że woda zadziałała. Myślałem, że ogień się rozprzestrzeni.
Mamy trop.
Woda pomogła z autem.
Mamy trop?
Gaz chyba się nie rozprzestrzenił.
A dlaczego pokazuje -1?
Dobrze, że wcześniej.
Hanuka jest super. 8 wieczorów z rodziną.
A nie, to pokazało mi to zadanie z... Zadanie poboczne chyba, co nie? Które mamy dostępne tutaj. Okej, słuchajcie, tym zadaniem oczywiście można się zająć, aczkolwiek jeżeli jestem już tutaj w okolicy i mamy tutaj jedną próbkę dźwięku, to szczerze chciałbym ją zobaczyć. Zobaczymy co i jak i może jeszcze jakieś zadanie z aplikacji się nam akurat pojawi. O, proszę, proszę, co my tu mamy? Nie wiem, czy ty chcesz rozmawiać z wujkiem po tym, co się wydarzyło, ale być może. Ej, czekajcie, chyba muszę wyłączyć tamto zadanie, a przynajmniej tak mi się wydaje, że póki ono jest jakby w pełnym zgiełku. Nie wiem, co zrobić w sprawie Phin, może wujek Aaron. Ale nie, to są ukończone misje. Okej, dobra. Dobra. Jak sobie włączymy to, mamy trop, mogę to odznaczyć? Mogę. Dziękujemy, Spidermanie. O, jest jeszcze jedno zadanie z tego. No dobra, ale mnie bardziej interesuje pytanie, dlaczego jakby to zadanie nie chce mi się aktywować? Dobre pytanie, co nie?
Odbierz, Finn.
A dobra, może...
Tu Finn, zostaw wiadomość, kiedyś ją odsłucham.
Hej, tu Miles. Wiem, że nie masz najmniejszej ochoty ze mną gadać, ale posłuchaj. Krieger zmienił specyfikację reaktora. Jeśli wstawisz do niego niestabilny Nuform...
Twoja wiadomość przekroczyła maksymalną długość. Rozłącz się i...
Zadzwonię później.
No ja nie wiem, czy odbierze, nie wiem, czy odbierze. I dobra, teoretycznie powinno mi to jakoś, słuchajcie, tę misję rozpocząć. Czemu się tak dzieje, nie mam pojęcia, dlatego zrobimy jeszcze raz może szybką podróż, jeszcze raz się tutaj udam. Być może się po prostu coś zbagowało. Ciężko powiedzieć. Ustawmy sobie to jako cel. No w sumie, wiecie, tą jedną taką jakby misję z tym związaną wykonałem, ale to była tylko ta taka pierwsza startowa. Dlaczego nie mogę dalej działać? Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Może dlatego, że ludzie w ogóle są w okolicy. Może lepiej byłoby to w nocy zacząć, czy coś. Ej, halo, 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 halo. A, widzicie? Zacięło się. Teraz działa.
W tym miejscu spotykałem się ze stałym klientem. Przywykłem do czekania i słuchania dźwięku, który powtarzał się w odstępach. Baw się dobrze.
W regularnych odstępach.
Dobra, w regularnych odstępach. Musimy szukać dźwięku, okej. Zobaczymy. Tutaj za daleko. Za daleko jestem, powiadacie, okej. Dobra, dobra, dobra. Nie, może w ogóle powinienem wejść gdzieś tam do środka. Tutaj? Nie, jejku, to z tym dźwiękiem źródło zasłonięte. A może to gdzieś tutaj? Za blisko, ej, jak to za blisko? Ej, tego, no wszyscy się na mnie patrzą. O, dobra, poszukaj źródła. O, mamy to, nagrywaj.
Lubię ten dźwięk, ale słychać go cały dzień, nie o konkretnych porach.
Aha, bo to ma być tylko o konkretnej porze. No dobra, ale co?
Dźwięk powtarzający się w regularnych odstępach.
W regularnych odstępach, okej, znaczy...
Tutaj niczego nie znajdę.
No wiem. Poczekaj, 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 zaraz znajdziemy. Tam to rzeczywiście nie mogło być. No dobra, ale... Tak w sumie nie wiadomo, co mogło być w regularnych odstępach. No, co tu mamy jeszcze? A tutaj czegoś nie ma, nie wiem, źródło zasłonięte. Co to jest w ogóle za miejsce, tu gdzie jesteśmy?
Co z wami, ludzie?
Ha, ha, ha. Co takiego? Co takiego, co takiego? Nie no, dla mnie to takie, wiecie, zadania z dźwiękiem to ojojoj, not for me. Not for me. Ej, dobra.
Gdybym siedział i czekał jak wujek, to co bym słyszał?
No właśnie, dobra, tam jest, co tam pokazuje mi, źródło zasłonięte. Ej, a może chodzi o flagę po prostu? Nie no, to raczej nie. Co on słyszał tutaj? Musimy rozejrzeć się po okolicy. Wujku, wujku, Aaronie, coś ty tam słyszał takiego. A może tutaj? Może chodziło o autobusowy...
Nie, za bardzo się oddalam.
A nie chodzi... A nie, dobra, bo to nie jest jednak... Ej, <laughs> masakra, nie wiem, co on takiego tutaj słuchał. Za daleko, za daleko.
To prom. Na pewno.
No prom, no.
Muszę się zbliżyć, żeby nagrać ten sygnał.
Okej, czyli chodziło o prom, świetnie.
Jak to za blisko? Ale gdzie wy tu prom w ogóle widzicie? Znaczy, teraz to może jeszcze nie być niczego. Ale jak to za blisko? To powinno być za daleko wręcz powiedziane. Ale mogę odejść tutaj gdzieś?
Powinienem zawrócić.
Jak zawrócić? Ojejku, przepraszam ludzie, że was przewróciłem. Ale... O, jest prom, jest prom! Jak za blisko? Ej, no powinno działać. Ej, halo. Ej, nie no dobra, bo teraz to przepłynął, tak? Więc ogólnie lipa. Nie mogę na przykład wejść na to i. No nie no, teraz to powinienem znowu czekać na... Poszukaj źródła, no ale... A chodzi o tamten prom, a nie ten, co tam coś tam przepłynęło. Dobra, okej. Proste. Jakoś w ogóle skupiłem się nie na tym, co trzeba.
Sygnał promu. No tak.
Mogę to odtworzyć? Czy... A nie, bo to jest po prostu sygnał promu. Okej, odtworzyć to tego nie odtworzymy. Dobra, natomiast słuchajcie, to co bym chciał zrobić, to być może stać mnie na kolejny kostium. Wiem, że w tym długo nie posiedziałem, ale musimy w końcu odblokować wszystkie. Czyli tak, tutaj mam... A, dobra, żeby było, że tak odblokowuję po kolei. Mam dość środków, żeby odblokować kostium domowej roboty. On w sumie nie jest drogi. Weźmiemy go na chwilę. Potężne ramię zwiększa obrażenia zadawane rzucanymi obiektami. O, no proszę, taki ładny.
Klient, z którym się tu spotykałem, przypływał promem z Jersey. Dobrze płacił, ale w końcu go złapali. To wtedy twój tata dowiedział się o Prowlerze. Nie był świadomy, że to ja, ale usłyszał o złodzieju robiącym zawrotną karierę i zgłosił się do tej sprawy. Deptał mi po piętach. Musiałem zdecydować, co będzie gorsze. Powiedzieć mu prawdę, czy ryzykować, że mnie złapie.
Nie wiem, co bym zrobił na miejscu wujka. Ale czuję, że tata nie odciął się od niego tylko z tego powodu. Zwłaszcza jeśli się przyznał. To nie w stylu taty.
Dokładnie. Coś jeszcze musiało to wszystko spowodować. Dobra, słuchajcie. Mamy ile tych nagrań mamy łącznie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej, sporawo. W której ja teraz jestem dzielnicy? Dalej w tej. Mamy dalej jakąś, słuchajcie, aktywność. Dobra, muszę się czegoś złapać. Dziękujemy, Spidermanie, zajmę się tym.
Aplikacja mówi, że czeka na mnie prezent? Lepiej zobaczę, zanim ktoś mi to sprzątnie.
Ta, prezent, a to nie jest pułapka, to mi brzmi jak jakaś pułapka, słuchajcie, jak ktoś zostawia prezent dla Spidermana. No ale dobra, niech będzie, może ja po prostu się mylę.
Jest prezent!
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Zobaczmy.
Co to jest? Co tam mamy? Jesteśmy dumni, że mamy takiego Spidey'ego jak ty.
Spoko.
Dzięki, że nam pomagasz. Twoi mili sojusznicy sąsiedztwa. Wow. Fajne, a co w środku?
Mhm.
Wow. Dzięki, sąsiedzi.
Dali mu kostium? Wow. Dobra, dopiero co kupiłem jeden, a już otrzymałem kolejny. W ogóle Black Lives Matter to jest oczywiście nawiązaniem. Wiadomo do czego. Oby spodobał ci się prezent. Okej. Dobrze, dobrze, ej, fajny nawet, taki żółciutki. Nie spodziewałem się, że go dzisiaj odblokujemy, ale miło mi. Nie no dobra, ja się bałem, że jakaś bomba, wiecie, ja to jestem już taki przeczulony na wszystko. <laughs> Ale tu nic z tych rzeczy. Ej, dobra, może jeszcze zajmiemy się jednym nagraniem.
Muszę zadzwonić do Finn.
Znowu będziesz dzwonić do niej?
Znowu.
Połączenia z tego numeru zostały zablokowane. Rozłącz się.
O, serio?
Masakra, naprawdę nas zablokowała. Ona musiała odsłuchać tą wiadomość, pewnie wiecie, związaną z tym, jakie to jest niebezpieczne, że rozwali całą dzielnicę, ale ona trochę oszalała, tyle mogę powiedzieć. Szczególnie po tej rozróbie z Rhino. To już całkowicie jej odbiło, mam takie dziwne wrażenie. No ale co zrobimy, co zrobimy? No na razie nic nie zrobimy. Dobra, zobaczmy, co tam kolejnego wujek dla nas zostawił. Tutaj, na tym, okej. Wspinaj się, zobacz, czemu nie mogę się wspinać, dawaj tędy.
Plaza i okoliczne budynki tętnią dźwiękami. Ten, którego szukasz, jest lekki, ale charakterystyczny.
Lekki? Okej.
Lekki, ale charakterystyczny. Ha, takie nie wiadomo o co w ogóle chodzi.
Chyba widziałem dzwonki. Jeśli się zbliżę...
Widziałeś? Panie, gdzieś ty dzwonki widział? Ej, dobra, czekajcie, dzwonki. To ja nie wiem, to ty widziałeś, ale ja nie widziałem. Tutaj czegoś nie mamy czasami, to nie, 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 to dobra, nie no, naprawdę, słychać taki dźwięk dzwonków, ale kompletnie ich nie słyszałem. Dobra, rozejrzyjmy się jeszcze bardziej. Przede wszystkim słuchajmy.
Powinienem zawrócić.
Tak, powinienem zawrócić, wiem.
Nie, za bardzo się oddalam. Chyba widziałem dzwonki.
Ale gdzie ty widziałeś?
Jeśli się zbliżę...
Ta masakra, będzie mi tylko powtarzał, że chyba widziałem dzwonki, ale ja nie widziałem dzwonków.
Charakterystyczne.
A ja nie tutaj?
Lepiej zawrócę.
Jak zawrócisz? Cicho tam. Przepraszam, przepraszam ludzie, a czy tutaj nie było... Nie, źródło zasłonięte, to nie o to chodzi chyba. O, tu są!
O, bajer. No tak, dzwonki.
No proszę.
Dobry trop.
Okej, dobry trop. Ciekawe, czego się teraz dowiemy.
Tutaj wykonałem swoje pierwsze zlecenie. Byłem świeżo po liceum. Nie miałem sprzętu ani maski. Gość zapłacił mi, żebym pobił jego szefa i ukradł mu wszystko z portfela. Twój tata się dowiedział. Przez godzinę stał pod tymi dzwonkami i darł się na mnie. Ale nie powiedział rodzicom. Kazał mi obiecać, że przestanę kraść. Żałuję, że nie dotrzymałem słowa. Zasługiwał na lepszego brata.
Co racja, to racja. Może wasze relacje byłyby inne. Między nami też byłoby lepiej.
No właśnie. No właśnie. Dobrze powiedziane. Mogło być inaczej, no ale on wybrał, co nie?
Mam
Źle wybrał, no ale co zrobisz? Co zrobisz? Ej, dobra, w sumie wydaje mi się, że naprawdę, jeżeli chodzi o aktywności w aplikacji, to mamy je absolutnie... No tak, no bo w sumie skoro dostałem kostium, to widać, że wykonałem je wszystkie. Spoko, cieszę się. Myślę, że w kolejnym materiale śmiało możemy zakończyć, słuchajcie, te zadania z próbkami dźwiękowymi, bo jest ich sporo. Są jeszcze te wyzwania, oczywiście nie za łatwe. Są jeszcze niektóre miejsca, te kryjówki, czy tam Undergroundu, czy Roxxon, których jeszcze też nie wykonaliśmy. No i oczywiście te typowe zadania poboczne. Ale właśnie, gadżety, gadżety, gadżeciki. Czy mogę na przykład coś rozwinąć? Mogę to rozwinąć. Sieciobomba, no nie. Przyszpilenie siecią przeciwnika ogłuszonego jadem do ziemi lub ściany zamienia go w sieciobombę, która następnie wybucha i oplatuje siecią pobliskich wrogów. Inwestuję w to śmiało. Dobra, to dopiero zwiększy maksymalny zapas. Aha, dobra, niektóre rzeczy są do odblokowania w nowej grze plus. No niestety, znaczy, a widzę, że każdy bonus jest w nowej grze plus do odblokowania. O, mogę jeszcze zwiększyć pojemność holodronów, też inwestujemy w to. Dzisiaj i tak już stroi trochę pokazałem, więc nie ma co. Natomiast jeżeli chodzi o ten kostium, on nie ma żadnego bonusika tak właściwie. Chyba, nie wiem, albo nie widzę. Kostium Dumy Harlemu, no fajny. Czyli zaraz tak, tutaj mamy już odblokowane, gotowe, gotowe. Te cztery również. Tu jest jeszcze zbyt drogie. Kostium, a, bo to jest ten kostium Spider-Man Uniwersum, bo ostatnio miałem animowany, a z Uniwersum też jest, dobrze mi mówiliście, ale teraz mam 0 złotych żetonów, więc nie pociśniemy. To jest za misję, to jest za wyzwania, to jest za kryjówki, to jest za kampanię, <laughs> a to w ogóle w nowej grze plus. Okej, wszystko już wiemy.
kolejne zgłoszenie. Handel bronią.
Wszystko już wiemy, więc moi drodzy, to będzie tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Jeżeli odcinek Wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić oczywiście łapki w górę. My widzimy się już wkrótce, mówię, zajmiemy się na pewno tymi próbkami dźwięków, no i może jeszcze czymś przy okazji, jeżeli starczy czasu. Jednakże to tyle na dziś. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, do kolejnego. Cześć i czołem na razie. Hej!